Więc nie wiem, czy nie weźmiemy jeszcze.
No.
Wygląda jak jajecznica.
No.
<laughs> Ale potem przychodzi jedzenie.
A potem przychodzą talerzyki.
Dzień dobry.
Dzień dobry, moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie z zielonogórskiego prawie deptaka. Bo tutaj niedaleko, niedaleko deptaka yy, mamy moją ulubioną suszarnię, No To Sushi, jedna z najlepiej ocenianych zielonogórskich suszarni.
Ale nie do końca.
Zobaczymy, czy się coś zmieniło, bo nie byliśmy to dość długo. Moi drodzy, mamy już pierwsze przystawki. Nie czekaliśmy nawet dwudziestu minut, yy, jak w poprzedniej restauracji. A robimy sobie tutaj takie lekkie porównanko do tych dwóch poprzednich, bo ostatnio mamy jakieś takie azjatyckie, nie? <laughs> Restauracje cały czas.
No ja nie wiem dlaczego.
No też to nie wiem, ale y, sprawdzimy sobie krewetki w tempurze y, z sosem chyba sriracha mayo, z tego co widzę, oraz sajgonki y, wegetariańskie. Były też mięsne, wzięliśmy sobie wegetariańskie. Ten sosik wygląda trochę inaczej niż w restauracji poprzedniej, w której byliśmy, Miyagi Sushi. I chyba jest trochę inny w smaku, prawda? Tu nie ma jakiegoś mango, mango albo czegoś?
O, dobry. No, taki owocowy.
Owocowy, no właśnie. No to co? Zaczynamy od tego.
Owocowo. Zaczynamy od tego.
Tylko gorące to jest, więc uwaga.
<clears throat> Już widać, że są robione przez nich, a nie przez sklep sieciówkowy. Juldzie, jakie gorące.
No, są większe, są mocniej nadziane. To zdecydowanie. Na plus.
Mm.
Jest du- dużo więcej tych warzyw w środku.
Dużo farszy.
Nie mam porównania z mięsnymi, które jedliśmy w Gorzowie, ale tam były po prostu inne w smaku. W związku z tym no, raczej porównujemy do tych, do tych warzywnych, tak.
Chodzi ci o żółtego tygrysa? Mm. Wiesz co, tam mi smakują.
Bardzo dobre są.
Mhm.
Chrupiące, wypełnione. Smak jest bardzo dobry, wszystko się tutaj zgadza. Nawet bez sosu można jeść. Bo ten sos mi coś tutaj nie pasuje. Ten, ta owocowa nuta może.
Tak? A mi, mi jakoś pasuje.
No, wolałabym chyba coś ostrego. Bardzo fajny początek. Ale żeby już od razu spróbować sobie drugą przystawkę, czyli krewetkę w tempurze. Wyglądają one tak. Oj! I jest sześć sztuk w porcji i kosztują czterdzieści pięć złotych, więc drożej troszeczkę niż tamte. Tam coś, tak, tam i koło trzydziestu kosztowały.
Ale tam były trzy. Tak.
No to zobaczymy sobie, czy są krewetki, czy to samo ciasto jest, ale już...
Chipotle mają.
Mmm, ale chrupiące.
Bardzo małe ciasto.
Mało ciasta, tak, zdecydowanie. Mhm. Idealnie w punkt wysmażone krewetki. Bardzo fajny, ostry sos.
Ale super, no.
Mega, super. Lecimy.
Lecimy, moi drodzy. Dostaliśmy już sushi.
Bardzo szybko już mamy rolki. No, tylko skończyliśmy przystawki i już mamy rolki od razu.
Więc nie wiem, czy nie weźmiemy jeszcze.
Dobra, ja Wam powiem, co to jest. To jest na pewno y, tuńczyk na, ze- na zewnątrz tatar, a co jest w środku? Awokado, mango i jakaś ryba. Serek to jest serek, czyli awokado, mango i na wierzchu tatar z tuńczyka.
Mm, to jest serek. Serek awokado na wierzchu ten.
Ja już wzięłam to, od razu może od tego weźmiemy, co?
Śmieszne tutaj jest. Ja myślałem, że to jest glon, no to nie jest glon, tylko to jest cała masa tego czarnego sezamu.
A, czarny sezam, tak. Mhm.
Bo to są Kalifornia, no właśnie.
No to spróbujmy, jak jest, spróbujmy, jak tuńczyk jest zrobiony. Troszeczkę pikanterii bym tam dodała. Odrobina chili albo czegoś. Dla mnie trochę za, za słodkie. Balans trochę z, zaburzony. Można sobie wasabi doprawić. Wzięłam rolkę kontrowersyjną. Tam jedliśmy z bananem w, w Miyagi Sushi. A tu wzięłam tatar z mango.
A tu z czym? Zgadnijcie.
Już powiedziałam, z jajecznicą.
Wygląda jak jajecznica.
<laughs> No, ja się przestraszyłam, jak pani to przyniosła. A w środku jest krewetka w tempurze.
W tempurze i mango.
Tak, nie, nie czuję tu w ogóle krewetki. Bardzo owocowa.
Mhm.
I ostra troszeczkę, nie? No taka sobie.
Dobrze jest ta ostrość.
Trochę mało mm, wkładu, w sensie środka w stosunku do góry. Mango tutaj bardzo przykryło. Właściwie tak jakbyśmy jedli rolkę z owocem. Nic więcej tam nie czuć, prawda?
No ale... Ale mi smakuje.
No to dobrze. No, no i klasyczek jeszcze, czyli rainbow, y, rolka Kalifornia. Dwie ryby na wierzchu, tuńczyk i łosoś. W środku krewetka. Y,
Łosoś już widać, że nie jest trupioblady tak jak...
tuńczyk.
No, przepraszam, tuńczyk.
Cały czas mylisz.
Tuńczyk nie jest trupioblady tak jak był w tym, nie?
Oj, już się nie pastwi tak. A to mamy dwie różne ryby, no to dobra, cyk.
Tylko mówię, żeby nie było. Ty masz, ty masz trupioblady.
Ale bo to jest łosoś, to on tam powinien taki być.
Bo to jest łosoś. A ja nie mam.
Już wiem, co, jaka jest różnica podstawowa. Poprzednio, jak byliśmy w suszarni, to Pawełek dał zarzut, że wszystko jest glajdowate. Tutaj tego nie ma. Każde ziarenko czujecie osobno i każdy składnik w środku jest osobno wyczuwalny. Nie ma tutaj takiej, takiego elementu. Szkoda, że nie wzięliśmy y, łososia jakiegoś pieczonego, bo tam mieliśmy dwie rolki z pieczonym łososiem i one były tak na wiór zrobione, że to po prostu się tego jeść nie dało.
Możemy dobrać jeszcze. Ale zawołam pana, żeby jeszcze
Chyba weźmiemy, żeby po prostu porównać. Najwyżej sobie weźmiemy coś do domu, jak, jeżeli by nam zostało.
do domu. To jest takie dobre, że to wszystko zjem zaraz.
Która z tych trzech dla Ciebie najlepsza? Kalifornię my bardzo lubimy, znaczy Rainbowa my bardzo lubimy, jemy często w różnych restauracjach.
No wiem, wszystkie mi smakują.
Mi chyba najbardziej tamta pasuje. Może dlatego, że ten tatar jest bardzo dobrze zrobiony.
No.
No i ta, znaczy najmniej mi niestety ta owocowa smakuje, ale to wzięłam taką wydziwianą i być może dlatego, no.
Naprawdę? Akurat ta mi smakuje.
No to dobrze, no. Mówię, jest zupełnie inny y, system, w cudzysłowie, przygotowania tego sushi, ryżu, y, tych elementów, składników do środka. Tam mieliśmy tak, jakbyśmy wzięli do buzi i nie wiedzieli co, to właściwie mamy taką papę i tak w sumie nie wiemy, co jemy. A tutaj każdy jakby nie, odrębny składnik jest bardzo dobrze wyczuwalny. To jest ta różnica. No i nie jest słodki ryż, bo ty mówiłeś tam, że ryż był sam w sobie przesłodzony. Jest też wyczuwalny, znaczy on i tak musi być posłodzony, bo ryż do sushi się słodzi.
Jest, ale bardzo delikatnie słodki. No, no mniej niż tam. Nie, no to nie, ten jest o wiele lepszy ryż, no.
Tak? No to jesteśmy?
Moi drodzy, wzięliśmy sobie jeszcze dogrywkę.
Tak, futomaka, bo chcieliśmy to też porównać z pieczoną rybą, bo tam braliśmy y, pieczoną rybę również, ale też chyba suchy będzie.
Bardzo ładną. Właśnie nie jest.
Nie jest suchy?
Nie jest. Specjalnie biorę samego, samą tą rybkę. Jest wilgotna.
Mm.
No i co? Można nie robić suchego? No dobra, trochę suchy jest.
Ryba, szczypior, serek,
Dlatego nie lubię jeść pieczonego łososia, bo jest sucha.
ale nie jest aż taki suchy, tam aż wióry było widać.
Nam tam.
Tutaj już troszeczkę jest wysuszony, ale nie aż tak. Tak, my generalnie nie, nie bierzemy. A, trzeba będzie jednak sos.
No.
Jak dla mnie trochę za dużo tej zieleniny wewnątrz jest, ale może ja się mylę.
Czekaj, bo mi cały kawior spadł. Czego ten kawior jest? Bardzo dużo szczypioru. Jak widzicie. A ten tatar okazało się, że jest z ryby latającej. Nie wiem, nie wiem gdzie ona lata, ale latająca.
Cokolwiek to, cokolwiek to znaczy. Nie no jest tak, ale ja się aż nie znam tak.
No wiem.
Czekaj, ale tu jest też ogórek, to jest szczypiorek i ogórek, bo ty tak powiedziałeś, że tyle szczypioru. Tu jest szczypior, widzisz, a tu jest ogórek.
Mhm.
Odświeżająca bardzo, bardzo fajna. Moim zdaniem dużo lepsza niż, mimo tego, że jest łosoś troszeczkę przepieczony, to dużo lepsza, dużo, dużo lepsza niż w tym takim fancy miejscu, w którym byliśmy ostatnio.
O, widzicie, moi drodzy? Nawet mamy tutaj takie oceny.
I co, zgadzasz się z tą oceną?
Myślę, że tak.
<laughs> Moi drodzy, wystrój bardzo prosty, jak na Japonię przystało. Yy, jedzenie ma się bronić, żeby było prosto.
Tak. Tak, więc tutaj jest nie tak jak w ostatnim filmie, tylko jest troszeczkę inaczej. Tu jest tak, że przychodzicie wystrój, no taki wystrój, ale potem przychodzi jedzenie i trzeba to zjeść.
No tak jest. A potem przychodzą talerzyki. <laughs> Nie trzeba. Znaczy trzeba, pod tym kątem, że jest pyszne, naprawdę.
Trzeba, bo się nie można oprzeć. Wszystko żeśmy zjedli.
Niebo a ziemia, rewelacyjne jedzenie. Nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o kuchnię. My Wam bardzo polecamy i rolki, i różne inne przystawki, bo pokazywaliśmy Wam też inne rzeczy. Myślę, że warto tutaj przychodzić i wracać, bo naprawdę jest pychota. Wy jak tu byliście, to napiszcie swoje zdanie. Jak nie byliście, to przyjdźcie i ocencie. A ile tak z ciekawości, bo ostatnio dwieście pięćdziesiąt, a tutaj?
Yy, dwieście, o, tam było dwieście pięćdziesiąt?
Tak, dwieście pięćdziesiąt, a tutaj?
dwieście trzydzieści sześć.
I jedna rolka więcej, nie?
Jedna rolka więcej.
No, a tam dwieście pięćdziesiąt.
No to widzicie.
No to tyle. No to <laughs> zapraszamy tu.
Mało tego, że jedna rolka więcej, trzy krewetki więcej.
I trzy krewetki więcej, i większe, chociaż tam były malutkie, ale za to ich więcej było, tych spring rolls.
No tam, ale no dobra, ale było ich sześć, a sześć to było tak jak jedna tutaj.
I, i były nienadziane, więc tam zjedliśmy w same, same ciasto.
No. No.
No to my zdecydowanie zapraszamy Was tutaj. No to Sushi Zielona Góra, Westerplatte bodajże. W, gali- w Galerii Grafit macie tam wszystko podpisane. Dziękujemy za dzisiaj. Pozdrowionka.
Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, komentarzach i nie zapomnijcie również kliknąć w dzwon.
Neczek. Pa!
Bye.